Ja już włączyłem kamerę i mam teraz serdeczną prośbę. Chodźcie, zrobimy coś, co będzie oglądał cały świat. I razem, i oni tutaj, i wy na trybunach. Zatańczmy tą La Bambę na wesoło. Jedziemy, dajcie sobie chwilę czadu. Śmiało, naprawdę, proszę.
Olimpijczycy tańczą i wszyscy tańczą.
Nagrywamy, nagrywamy, nagrywamy.
Wielkie brawa.
Nagrywamy. Tak się bawi Szczecin.
I husaria, zobaczcie, jak oni się ruszają.
Pływający Szczecin.
Wielkie brawa.
Zwariuję. Chyba nie będę miał
Tańczymy, tańczymy.
czym wrócić do domu, ale skoczę do wody zaraz normalnie, oszaleję.
I Superman tańczy, Superman tańczy tutaj pięknie, Superman, tak jest.
I teraz zobaczcie, zobaczcie. Specjalnie dla was falowanie, falowanie, panowie, falujemy dupeczkami, falujemy. Dla wszystkich kobiet, proszę. Tak się bawimy, proszę państwa, na pływalni. Brawa, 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 kochani, brawa. Emocje, ręce do góry. Klaszczemy, wszyscy tańczymy. Pięknie, tak się bawi Szczecin. Marek Kolbowicz, jego przyjaciele, zobaczcie. I nasze małolaty jadą. Dobrze. Czadu! Czadu! Marek, dawaj. Dawaj.
Brawo!
Marek Kolbowicz w roli głównej.
I Przemek Stańczyk, proszę zobaczyć w ogóle te bioderka pływackie.
I chciałem powiedzieć. Dobra, teraz nagrodźcie się wszyscy brawami, bo to było piękne. Dziękujemy. Ale jazda. Obiecuję Państwu, że jeszcze dzisiaj znajdzie się ten filmik na YouTubie. Nie wiem, jak to zrobić. Zrobię najkrócej, jak mogę. Zapamiętajcie, że tak powiem, moją twarz. Andrzej Nesterowicz na moim profilu dzisiaj będziecie się oglądali. Obiecuję. Machamy, machamy na pożegnanie. Jeszcze, jeszcze, jeszcze idę. Idę. Pewnie, że idę. Uwaga, widziałem dziecko. Machamy, machamy, machamy. Uwaga. Mamy... Panowie, panie! Jest dobrze. Idę na sam koniec, oni też muszą być na filmie. Kolega. Jest dobrze. Śpiewamy, śpiewamy La Bamba! Dawaj, dawaj. I wracamy szybko do zawodów. Wracamy. Oddaję głos koledze, już ściszam muzyczkę.
Januszek tańczy, nasz Januszek, SMT Szczecin.
Brawo dla Januszka, brawo dla Januszka, wysportowany SMT!